Times. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Przyszłam pokazać Wam te wszystkie ozdoby. Słuchajcie, mam też dwie torebki. Już tu przesuwam te torebki. Dlaczego postanowiłam zakupić tyle nowych, że tak powiem, ozdób świątecznych? Ano dlatego, że słuchajcie, marzyła mi się od lat choinka taka, wiecie, wymarzona, żeby była ubrana tak, jak ja bym chciała, ale zawsze mi było mega szkoda tych wszystkich starych ozdób. Ja mam naprawdę zdjęcia rodzinne na choince, jakieś ozdoby, które dostałam od teściowej kupę lat temu, od mamy i w ogóle, i w ogóle. I też takie ozdoby, które dziewczynki robiły w przedszkolach, w szkole na początku swojej edukacji, więc naprawdę było mi bardzo szkoda się tego pozbywać i nie, wiecie, nie umieścić tego na choince, ale z drugiej strony zdałam sobie sprawę, że tyle lat ubieramy choinkę, przez tyle lat będziemy ją stroić, że nic się nie stanie, jak jednego roku ubiorę ją troszeczkę inaczej i w ogóle zobaczę, jak to będzie wyglądało, czy mi się to uda. Zamarzyła mi się choinka, a jeszcze dodam to, że te bardzo takie sentymentalne, piękne ozdoby mogą umieścić dziewczynki, bo one też ubierają choinkę. Nie wiem, czy w tym roku będzie tak samo, ale w zeszłym roku ubierała Lila swoją, Matysia swoją i na przykład mogą sobie wtedy, jeśli w tym roku podejmą taką samą decyzję, tak samo mogą sobie, słuchajcie, ubrać choinkę jak tylko chcą. Mogą sobie po prostu dodać te różne stare ozdoby. No i dobra, a ja Wam pokazuję, co ja tutaj wyhaczyłam. W kilku sklepach byłam, byłam w HomeSense, byłam w Range'u i byłam w Biemie. I w sumie wystarczyło to, żebym popłynęła grubo, słuchajcie, z tymi ozdobami. Trochę mam wyrzuty sumienia, ale wiem, że to nie są rzeczy, które wyrzuci się, które się straci, tylko z roku na rok one z nami zostają. Nie wiem w ogóle zacząć od której torebki, ale jestem bardzo podekscytowana, bo naprawdę. A, i powiem Wam tak. Chciałabym, żeby ta choinka była biała, ewentualnie odrobinę biel może mieć srebrnych akcentów, dlatego że bardzo często białe rzeczy są po prostu w brokacie srebrnym, ale generalnie biały i złoty chcę, żeby dominował, ewentualnie jeszcze beżowy i jakieś tam akcenty srebra. I już Wam pokazuję, jakie ozdoby kupiłam. Tu będą też rzeczy, które są kupione po dwie, po trzy te same, ze względu na to, że po prostu to fajnie wygląda, jak są takie, wiecie, no podobne czasami bombki. Też chcę Wam powiedzieć, że niektóre są takie bardziej plastikowe, niektóre są totalnie szklane, kupowane pojedynczo bardzo często, czyli takie szczególne egzemplarze, więc naprawdę jestem nakręcona. Na niektórych mam cenę i będę Wam mówić. 3 funty.
I jest tu napisane Nordic Ice. Zobaczcie, ta bombeczka, już Wam zrobię przybliżenie. Ta bombeczka, jak widzicie, ma takie perełki na górze, taki śnieg i tutaj odstające takie elementy szkła, przez co wygląda fenomenalnie. I to jest pierwsza taka bombka, będę je tutaj kładła. I mam jeszcze jedną, słuchajcie, taką, także wzięłam dwie takie śnieżki, że tak powiem. Następnie i też tego kilka opakowań. Zakupiłam białe, bo w sumie nie było złotych, takich dużych jakby mnie interesowały, więc zakupiłam tej samej, to jest marki w ogóle, Nordic Ice. I to było chyba z BM-a, słuchajcie, nie widzę tylko, ile to kosztowało. Aha, już widzę, 3 funty, 3,50, 3,5 funta. Białe kokardy, tu mają lekko srebrne wykończenie, ale są takie, widzicie, duże, przepiękne. Już Wam zrobię zbliżenie. Tak się prezentują, są z takiego pluszku bardzo miłego, jak widzicie, są tak ładnie tutaj obrobione. I tych kokardek przepięknych, dużych wzięłam, słuchajcie, 4 sztuki. No tak, 4 sztuki, bo stwierdziłam, że jedna to zniknie, dwie to za mało, a 4 no to już będzie tak, wiecie, pięknie wyglądało. Kolejna rzecz, tutaj też są biało, troszkę srebra ma, ale generalnie białe ozdoby. To są takie kwiatuszki, można powiedzieć, widzicie? I mam dwa takie kwiatuszki, które można też tak włożyć w choinkę, jak również jakoś tak postawić lub po prostu, żeby sobie zwisały. Przecudowne, bardzo ładne mają w ogóle takie pluszowe, zawieszkę taką pluszową, przepięknie. I końcówki tych kwiatuszków są w brokacie. Przepiękne są, naprawdę powiem Wam, że bardzo mi się podobają i one były po 2,5 funta i wzięłam dwie sztuki. Tu nadal mamy, jak widzicie, biel. I idziemy dalej. Następnie, zobaczcie, białe z brokatem, który wpada w różne jakby kolory, bo widzę, że przebija się jakby delikatny zielony i fioletowy, ale generalnie białe takie spiralki. On 8 sztuk kosztowało 3 funta, ale zobaczcie, one są naprawdę bardzo ładne i myślę, że będą fajnie wyglądać na choince, bo będą tak ładnie sobie zwisać. Jak za tą cenę, to wydaje mi się, że dużo oferują. W sensie, że mamy dużo ozdób za niewielką cenę, bo 3 funty za takie spiraleczki. Kolejna rzecz, też 3 funty i też wydaje mi się, że się opłaca. Nie wiem, ile tylko jest w zestawie. 8 sztuk też. Zobaczcie, takie złote pióra. Przepiękne. No w końcu jakieś złote elementy. O. Myślę, że bardzo będzie w ogóle fajna ta choinka, bo będzie taka bardzo śnieżna. O, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Jeszcze nie będę tego otwierała. Wy na pewno będziecie ze mną choinkę ubierali, więc też jeszcze zobaczycie, jak to wygląda. I jeszcze wzięłam takie piórka białe, które też są w tym brokacie takim podobnym do tych spiralek. I też jest ich 8 sztuk.
Mam nadzieję, że daję radę tutaj z ostrością. I ostatnia rzecz z tego, z B&M-a, to są po prostu takie trzy kokardki, tym razem złote. 3 funty za 3 kokardki. Są dosyć też duże, dlatego się na nie skusiłam. No i oczywiście złote, brokatowe powinny bardzo ładnie, takie złote i brokatowe powinny bardzo ładnie odbijać właśnie światło lampek. Lampki planuję, słuchajcie, zawiesić na ten moment takie ciepłe, żółte, ale jeszcze zobaczymy, bo jak będę ubierała tą choinkę z dziećmi, z Arturem, to oczywiście ich zdanie jest też dla mnie ważne i oni pewnie doradzą, czy chcą właśnie, żeby było bardziej żółte światło, czy chcą dodać jeszcze jakieś białe lampki, czy na przykład w ogóle zmienić i dać na przykład zielone. Wiecie, taki kontrast, zielone, beżowe i ozdoby złote i białe przede wszystkim. No zobaczymy. A nie, jeszcze mam dwie ozdoby z tego sklepu. Już Wam pokazuję, przecudne w ogóle są te ozdoby. Dajcie znać mi później, czy Wy kupowaliście coś na choinkę w tym roku, jak ubieracie choinkę, czy będziecie mieć żywą, czy sztuczną i czy dokupujecie jakieś ozdoby. Przepiękne dwa anioły. One są piękne, ja w ogóle bardzo lubię. Po 2,50 są te anioły w ogóle. I zobaczcie, jak one się prezentują. Mam nadzieję, że kamera oddała, jak one przecudnie wyglądają. Są przeźroczyste, są z białym brokatem i jeszcze pozłacane elementy. Są też duże, jak widzicie, tak jak moja dłoń. No, te aniołki są przecudne, że one były po 2,5 funta. No naprawdę powiem Wam, że mam tutaj dodatkowe oświetlenie, pozasłaniałam sobie zasłony, żeby było bardziej z lampą i wszystko widzę, jak teraz pięknie odbija ten brokat, te elementy, kolory. I to było wszystko z jednego sklepu. Przechodzimy do drugiego. No i tu się będzie działo. Zobaczcie, w ogóle nie na dziale bombek znalazłam takie piękne różyczki i bardzo mi się spodobały, bo mają takie z tyłu zakończenia drucików i można te białe, piękne różyczki zamocować na choince i też będzie to bardzo ładnie, słuchajcie, delikatnie wyglądało. Z tego co kojarzę, to te różyczki były chyba po 4 funty. Także też bardzo fajnie, bo za 4 funty macie aż 10 różyczek na choinkę. I przejdziemy teraz do ozdób pojedynczo kupowanych i chyba największych bombek, jakie zakupiłam. No zobaczcie tą bombkę. Ona jest i złota, i kryształowa, i ma perełki. Jest przepiękna. Jestem zauroczona i zakochana. I w stosunku, słuchajcie, co do wielkości tej bombki, to ona była w niezłej cenie, ale ja nie widzę paragon. No ale i tak nie będę, słuchajcie, wiedziała, która to była bombka. Najdroższa bombka, jaką zakupiłam pojedyncza, a Ivory Rose, to będzie cena 3 funty. Więc na pewno nie kosztowała więcej niż 3 funty, jest przecudowna.
Takie chociaż wiecie, trzy, dwie ozdoby duże robią ogromne wrażenie na choince i bardzo ładnie ją rozświetlają. I tutaj mam kolejną, wzięłam dwie, stwierdziłam, że dwie, no to już tak wiecie, będą się bardzo ładnie prezentować. I już Wam pokazuję, naprawdę są przecudowne. Mam nadzieję, że zaraz ich nie stłukę, bo to są prawdziwe bombki, które mogą się stłuc. I kolejne, tym razem, słuchajcie, poszłam w takie złoto ciemne, które już prawie w rdzawe, nawet nie wiem, w brąz bardziej wpada. Takie dwie bombki, żeby troszeczkę, wiecie, te barwy były różnorodne, a nie tylko takie same. I ona ma, ta bombka, cyrkonie poprzyczepiane, tak, cyrkonie. I ma jeszcze takie paseczki, naprawdę prezentuje się ślicznie. Też wydały mi się te bombki bardzo też duże i ciekawe i powiem Wam, że bardzo ładnie kładę tutaj te ozdoby, te bombki też ciemniejsze przy tych jasnych, srebrnych i złotych, to też pięknie, pięknie to wygląda. I idziemy dalej. Następnie, i to też są chyba dwie albo jedna, żeby nie przeoczyć, nie. Ta jest jedna jedyna i to jest bombka w kolorze złotym, brokatowym i ma takie białe elementy. Mieni się, słuchajcie, przecudnie. I ten jej wzorek i po prostu ten brokat przepięknie się tutaj, przepięknie ona się mieni, zobaczcie. Już jest taka bardziej złota. Następnie wzięłam kolejne dwie takie same, tak. Też są piękne, słuchajcie, to są srebrno-złoto-białe bombki. Przecudnie się błyszczą, są troszkę mniejsze niż te poprzednie. Tutaj mają też cyrkonię, no i trzeba je Wam po prostu pokazać. I one nie, o, sypie się z nich jeszcze trochę brokat. I one nie są tak jakby okrągłe, nie mają struktury gładkiej, tylko taką troszkę popękaną. Zobaczcie. Też z lampeczkami powinny się one przepięknie mienić, a wyglądają cudownie, jejku. Tak się jaram tymi ozdobami, nie mogę się doczekać już ubierania. I tu mamy białe i to jest jedna, nie, dwie też wzięłam. Dwie całkowicie białe z koralikami takimi białymi i wzór to są chyba jakieś kwiatki, nie jestem pewna, ale zobaczcie. Jak się tak patrzy na te wszystkie ozdoby, to można stracić w tych sklepach po prostu głowę, bo są one przecudowne. Kolejna bombka i tę wzięłam jedną. Ona jest cała w takich kuleczkach i jest biała i mieni się też na srebrno troszkę. Zobaczcie.
Piękna jest też ta bombka, powiem Wam. Tak się ślicznie mieni w tym świetle. Ten brokat odbija i właśnie taki kształt nierównomierny. I też wzięłam ją chyba jedną. To jest takie żółte złoto. Widzicie? Złoto, złoto. Oczywiście też ma różne kryształeczki. Tak wygląda. Ceny tych bombek wahały się od funt 79 do 3 funtów za jedną bombkę. Kolejne to są, słuchajcie, o, te były najtańsze, te kosztowały funta. Tu już bym się pomyliła. I to były najtańsze bombki, dlatego że to te prezenciki są, słuchajcie, leciutkie. Ale są tak ładnie też ozdobione na złoto i na kryształowo. Wyglądają pięknie. Już Wam robię zbliżenie. Cudownie też się mienią te prezenciki. Bardzo ładnie to wygląda. I przechodzimy dalej. Mam tutaj taką, jedna jest też, taką, widzicie, w innej teksturze, przeźroczystą z biało-srebrnymi elementami i to jest taki dzwoneczek. Teraz jak powyjmowałam te ozdoby, to widzę, czy bardziej mam więcej biało-srebrnych, białych czy złotych. Następnie mam jeszcze taką białą. Ojej, ta też jest cudna, bo ona jest taka mazana, jakby, nie wiem jak Wam to powiedzieć. Jest trochę perłowa, kryształki, no przecudna jest ta bombka. Już tutaj zabieram te wszystkie. Zobaczcie. I mam jeszcze aniołka pięknego, takiego kryształowego w gwiazdeczki. Zobaczcie. Pięknie się prezentują. Już się nie mogę doczekać ubierania choinki. Kolejne rzeczy, i było tego bardzo mało, to są takie duże kwiaty. To jest chyba kwiaty gwiazdy betlejemskiej, ale nie jestem pewna. Trzeba tylko ładnie je porozkładać, bo były zwinięte. I one tak mniej więcej wyglądają. Poczekajcie, bo mam źle poukładane i niezbyt ładnie to wtedy wygląda, ale generalnie wzięłam takie oto kwiaty. Chcę te kwiaty też umieścić gdzieś na choince, bo widzicie, one będą bardzo ładnie wyglądały. Niestety nie było ich więcej i wzięłam dwa ostatnie te kwiaty. Tutaj mam jeden bardziej zwinięty, a tutaj mniej. On jest też taki, wiecie, beżowy, miły w dotyku, a ma złotą obramówkę. I można sobie właśnie te piękne kwiaty gdzieś umieścić na choince. Też pięknie odbijają właśnie te, wiecie, te złote elementy tych kwiatuszków, że tak powiem, światło. I mam jeszcze tutaj pojedynczą ozdobę. Jest to takie piękne pióro piękne, zobaczcie. Całe po prostu złote z jednej strony. O, tak się prezentuje.
Jak widać, jest tutaj dużo brokatu, bo właśnie taką miałam wizję, żeby też w ciągu dnia, jak czasami nie jest tak widno, to żeby właśnie te ozdoby tak odbijały pięknie promienie lampek. No i słuchajcie, szukałam jakiegoś ciekawego łańcucha. Bardzo ładne piórowe łańcuchy są w Biemie, muszę Wam powiedzieć, ale wpadłam na inny pomysł, bo zobaczyłam taką taśmę, misiową taśmę, widzicie w ogóle to? I stwierdziłam, że ja tą taśmę mogę sobie odpowiednio poucinać na choinkę, jak również mogę zrobić z tego kokardę. Więc wzięłam ostatnie właśnie w ręczu dwa takie, o, zobaczcie, to tak się prezentuje. I naprawdę można z tego poszaleć i zrobić piękne kokardy białe, zrobić, żeby ta choinka była taka bardzo, bardzo śnieżna. W ogóle jestem, słuchajcie, cała teraz w brokacie, jak Wam pokazywałam te wszystkie ozdoby, i w torbie też jest pełno brokatu. Co chcę Wam powiedzieć, to to, że jeszcze zamówiłam sztuczny śnieg, żeby spryskać choinkę. Mam żółte, piękne lampki. Być może jeszcze jakieś lampki dokupię. Zobaczymy, jak będę ubierała, czy czegoś jeszcze nie zabraknie, ale póki co wygląda to naprawdę pięknie. Nawet jak tutaj leży w tym świetle, to zobaczcie. Także już nic nie pozostaje, moi drodzy, jak ubierać choinkę. Zapraszam Was w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że te ozdoby Wam się spodobały. Jak jeszcze czegoś nie macie, a coś Was zainspirowało, mieszkacie w UK, to biegnijcie do sklepu, bo za chwilę tych pięknych ozdób już może nie być.